Do mnie. Siad. Łapa. No, siad. Chodź tu, Kairos. Chodź tu do mnie. Chodź, idziemy na spacer. Chodź. No chodź. Chodź tu do mnie, chodź. No nie. Kairos. No chodź tu do mnie, no chodź, masz. No masz, siad, siad. Dobry pies, idziemy na spacer. Siad, Kairos, siad. No co ty? Czemu ty taki niegrzeczny jesteś? Co? Czemu ty taki niegrzeczny jesteś, Kairosik? Co? Ty. No co ty? No co ty? Siad. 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 Hej, siad. Dobry pies. No co ty? Kairos! Do mnie tu. Chodź tu do mnie. Chodź tu do mnie. Siad. Czemu się nie słuchasz? Chodź, Kairos. No chodź. My idziemy dzisiaj na spacer. Jest w miarę ciepło, ale jest taka już godzina późno, bo chyba jest jakaś osiemnasta, ale mówię nie no, idziemy z Kairosem trochę kalorii zgubić. My już wchodzimy do lasu, ale powiem szczerze, że tak jakoś dziwnie mi jest, bo jest godzina osiemnasta dwadzieścia i tak jakby ciemno w tym lesie. Nie wiem, czy się wrócić, czy iść dalej. Co, Kairos? Dziwnie ciemno. Nie chcesz iść? Wracasz? Kairos, nie strasz mnie. Chodź, idziemy. Zrobimy tutaj tylko takie kółko nad cmentarzem i wracamy. Chodź, chodź, chodź. Chodź.
Nie wzięłam sobie nic do picia. A tak mi się pić chce, że szok. Kurczę, jak tu zarosło, nie wiem, którędy iść. Nie poznaję tego lasu. Trochę ciemno, <laughs> powiem szczerze. Ty tak nie nastawiaj uszu, że niby coś słyszysz. Kairos. Idziemy tutaj w górę. Ciągnij mnie, bo nie wejdę sama. Idziemy tam na samą górę? To chodź, no chodź, dobra, nie cofaj się. Tu Kairos, chodź, chodź. Idziemy dalej. Ech, weszliśmy na tą górę. Trochę sobie skróciliśmy, bo wcześniej szliśmy z tej strony i po drodze mijaliśmy tą kładeczkę zawsze. Więc trochę tutaj skróciliśmy sobie Kairosik drogę. Ale powiem wam szczerze, że idąc lasem tak się zestresowałam, że wchodzimy tutaj już tak ciemno nie jest. Aż tak jak tam było na dole. Ale tak się zestresowałam, że nawet nie patrzyłam, czy są grzyby. Więc może tutaj jak będę szła, to już sobie pozerkam trochę na te grzyby. Nie, Kairos? Dawno tu nie byliśmy. Kairos też zmęczony chyba. Ta godzina trochę późno. Cały czas przeżywam tą sytuację, że tak późno przyszliśmy do lasu. No ale cóż. Mam nadzieję, że wyjdziemy cało.
Kairos, chodź do mnie. Siad. No chodź tu do mnie. Siad. Nogę zrobiłeś? Siad. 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 Teraz tak, super pies. Nie widać ciebie prawie, idziemy. Ale mnie obśliniłeś znowu, Kairos. Serio, aż tak. Le. Z tobą jak idzie się na spacer, to trzeba ręcznik nosić. Ale grzybów nie ma. O, nasza przeszkoda. Może któregoś dnia, jak będziemy tutaj przechodzić, no to w końcu Kairos przeskoczy przez nią górą, a nie dołem. <laughs> Cwaniak. Cwaniaczek. Chodź tu do mnie, Kairos. Gdzie tam idziesz? Poczekaj. Dobry pies. A, dzisiaj taki krótki spacer. Eee, jakoś mi tak szybko się przeszło przez ten las. Już wyszliśmy z lasu, także cali i zdrowi. Nic nas nie, niefajnego nie spotkało. Idziemy teraz przez naszą dzielnię, że tak powiem. <laughs> Chcę wam pokazać, jak Kairosik reaguje na inne psy w ogrodzeniu. Mam nadzieję, że tutaj się popisze, a nie przy ostatnim psie będzie skakał do niego. No zobaczymy teraz. Kairos, spokój. Zostaw. Spokój. Widzę, jak już się nakręca. Spokój. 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 Kairos. No chodź, chodź. Dobry pies. Nie, Kairos. Na sam koniec. Ej ty. No co ty? Przez całą tą szłeś bez żadnego, nie wiem, zainteresowania. Ty jeszcze na sam koniec musiałeś sobie szczeknąć.
Oj, Kairos, Kairos, teraz będzie przeprawa między psami. A jeszcze rowerzyści jadą. Spokój. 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 Siad. Super, dobry pies. Brawo, Kairosik. Siad. Dobry pies. Muszę cię teraz rozpiąć. Jakiego ty masz pięknego kwiatka tutaj przy uchu. Chodź tu. E! Jeszcze cię roz... Kairos! Chodź tu do mnie. Nie rozpięłam cię jeszcze. Chodź tu do mnie. Chce się pić, nie? Musimy się rozpiąć, Kairosik. O, moje pomidorki. Przy okazji pokażę, jakie są to piękne pomidory. Masz, Kairos. Jaki piękny ten kwiatek. Pijesz?